Cześć, z tej strony Rafał. Widzieliśmy się ostatnio tutaj z Wami rekuperatory.pl ponad 2 lata temu. Budynek z zewnątrz wyglądał identycznie. Przez te ostatnie 2 lata nie udało mi się budynku ocieplić, nie udało mi się też założyć rekuperatora, ale ponad 2 lata temu udało mi się założyć system rekuperacyjny do wentylacji, ale niestety bez rekuperatora. I proszę, chodźcie, zobaczymy, co na skutek tego powstało. Wprowadziliśmy się w poprzednie wakacje, raptem to jest niecałe pół roku, a po 2 miesiącach już były skutki tego, że lokal nie był wentylowany i okna były szczelne, nie było dopływu powietrza, nie było wietrzone.
W tym miejscu rok temu przynajmniej powinien zawisnąć rekuperator, który odpowiedzialny jest za wymianę powietrza w budynku. W głównej mierze też pamiętajmy, że rekuperator osusza powietrze, więc te wszystkie problemy z wilgotnością w budynku są eliminowane.
Witam teraz w środku. Jesteśmy w salonie z kuchnią i tutaj pewnego wieczoru dostaliśmy konsternacji. Po praktycznie 3 miesiącach wprowadzenia. Właśnie zobaczcie, to jest skutek braku wentylacji. Ściana nadaje się do gruntownego remontu. Popełniłem bardzo poważny błąd 5 miesięcy temu, że jakby zrobiłem część pierwszą. Mam rury wentylacyjne pozakładane, ale nie kupiłem najważniejszej rzeczy, rekuperatora. Na skutek tego te wszystkie przypadki, które są na tej ścianie i jeszcze pokażę na ścianie tam i na meblach na górze, co się dzieje w braku wentylacji. Jesteśmy teraz w sypialni i w garderobie. I tutaj jakby doszło, można powiedzieć, do największych strat. Tutaj pokażę, na rogach pojawia się grzyb. Ten grzyb już był wielokrotnie zmywany, ale następuje to tak często ze względu na brak wentylacji, że praktycznie co 2 miesiące muszę to czyścić i zmywać. Ale nie miałem świadomości, że ten grzyb się strasznie rozwinie za meblami. Kolejnym przypadkiem grzyba, gdzie okazało się, na wysokości tych wszystkich szaf z tyłu doszło do, jakby inaczej, cała ściana była w pleśni, w grzybach do takiego stopnia, że tylne Tylna część szafy została jakby po prostu przepleść, zostało to jakby przegnite. Grzyb wszedł na szafę i na ubrania. Praktycznie okazało się, że po kilku miesiącach kilkanaście rzeczy zostało totalnie do wyrzucona i cały tył szafy został zniszczony. I podobna sytuacja była przy łóżku. Też jakby odciągając łóżko, tego już teraz może tak nie widać dokładnie, ale po odciągnięciu łóżka wielkości kilku nawet centymetrów był po prostu taka jakby narość, czy to pleśń, czy to grzyb, nie wiem, nie znam się na tym tak dokładnie, ale moja reakcja była, no, nie chcielibyście Państwo widzieć mojej reakcji, no. Tak się przestraszyłem, bo prawdopodobnie ja przez kilka miesięcy z tą grzybnią i pleśnią spałem tutaj. Więc no, największy błąd, jeszcze raz potwierdzę, jaki zrobiłem. No, mam wentylację od 2 lat, mam kanały poprowadzone, wszystko jest zrobione, a kupno rekuperatora zostawiłem sobie praktycznie, a bo może później, a na tą chwilę mi to nie jest potrzebne. No ale w sumie biorąc, wydałem kilkanaście tysięcy na kanały, a teraz wydam kilka tysięcy na naprawę tych wszystkich rzeczy. I podstawowy błąd, jaki zrobiłem.
Ja bym chciała jeszcze zwrócić uwagę na zacieki, które tutaj ewidentnie widać ślady. Czyli mamy sytuację, że mamy zimne powietrze na zewnątrz, cieplutko w środku i ewidentnie spływa nam woda po oknie, która niestety nie ma wentylacji i jest źródłem podwyższonej wilgotności w pomieszczeniu.
No, jest to skutek, tak, no jest to skutek tego. No, pani Marta do mnie wielokrotnie dzwoniła po zamontowaniu kanałów rekuperacyjnych, że kiedy zakładamy rekuperator, że to jest niezbędne, że to nie będzie działało. No a tutaj ja mając inne wydatki, inne pomysły, tutaj jednak no mówię, a jest dobrze, mieszkamy, jest fajnie, jest ładnie, nic się na pewno nie stanie. No i teraz żałuję, pani Marto, że nie posłuchałem. No i słuchajcie, ja tego nie widziałem naprawdę do dzisiaj. Proszę zobaczyć, jaki jest skutek braku pełnej rekuperacji, pełnej wentylacji w domu, gdzie dom jest szczelny. Proszę zobaczyć. Masakra.
W tym domu mamy zamontowaną instalację wentylacyjną, która obejmuje swym zakresem wszystkie pomieszczenia.